Łukowato czy zygzakiem. I można jeszcze, żeby nie budowały mateczników jeden przy drugim, później nie da się tego rozciąć. Co drugą, co trzecią larwę usuwamy. Wtedy te mateczniki tak ładnie sobie wiszą pod tym podciętym plasterkiem. Nie ma problemu, wycinamy, trafiamy do innej rodziny. Każdy może spróbować na jakiejkolwiek matce. To nie ma problemu. Nie ma żaden sprzęt jest niepotrzebny, tylko kawałek noża pewnie, no i krata. Albo skrzynka na odkłady, żeby matkę zabrać. No i to, co chciał Adam, pytanie. Jeśli ktoś ma jakieś... Nie ma. Dziękuję bardzo. I finito.
Jeszcze tylko zrobisz?
Teraz czy jakaś przerwa?
Teraz, no teraz
Chcesz?
Można przeprosić trochę?
Proszę bardzo.
Nie, kontakt chcemy zasłaniać.
Słuchajcie, mam taką prośbę, dobrze, bo Paweł nie powiedział nic o sobie. Ale Paweł jest dość sporym pszczelarzem. Z tego co wiem, zimą ma w tym roku 130 rodzin. On hoduje matki.
120.
No trochę mnie poniosło, ale mimo wszystko jest to liczba taka dość imponująca. Ma spore doświadczenie w hodowaniu matek, też wiem, że sprzedaje odkłady, więc wydaje mi się, że jest to dobra osoba, żeby próbować pytania, tak? Nie wydaje mi się, że konieczne jest, abyśmy tutaj zapraszali kogoś, kto napisał jakąś książkę, czy gdzieś tam był na sympozjum międzynarodowym, czy nie wiem. Mamy praktyka, który ma dobre rezultaty, także zachęcam do zadawania pytań, tak? Po to tutaj się spotkaliśmy, aby powiększać swój zakres wiedzy, po to, abyśmy po prostu się czegoś dowiedzieli, prawda? Paweł, myślę, że jest taką osobą, której możemy się czegoś wszyscy nauczyć, tak?
To ja może powiem jeszcze odnośnie tych matek, bo jeżeli chodzi o matki kupowane te reprodukcje, te z dotacją, co są, one są raczej produkowane na ilość, nie na jakość.
Na sztukę już.
Na sztukę. Na tyle matek, co ja kupiłem, naprawdę dużo jest praktycznie nie... No ginie mi tych matek. To przeważnie jak dzwonię z reklamacją, że matka mi po prostu zadziobały czy coś, oni mówią, albo że źle podał, albo że źle, że coś tam zrobił. Jest milion powodów mojej winy. Natomiast nigdy się tak nie zdarzyło z moją matką. Ze swoją matką lub od jakiegoś hodowcy, który kupiłem gdzieś od sąsiada, czy gdzieś, jak to produkuje matki. Nigdy takiego się nie stało. W tych odkładach, co robią pszczelarze właśnie na ilość, to biorą przeważnie kilo pszczół i 50 mateczników. Z czego to mleczko się tam weźmie? Przeważnie powinno być na 5 kilo pszczół 10 mateczników, to wtedy rozumiem, ale na odwrót nigdy.
Tam chodzi o kasę.
My jesteśmy tacy, że tak powiem, świeży pszczelarze i chcieliśmy trochę może, żeby panowie powiedzieli na temat odkładów, jak to robić.
A to zaraz, to...
Może to pan. Nie wszystko ci.
Tak, kolejna prezentacja będzie właśnie o wykonywaniu odkładów i też będzie próba odkładów.
Dobra.
To ja mam takie doświadczenie, mam niedaleko siebie duże, duże gospodarstwo, jeszcze państwowe, które produkuje matki. Ja widzę, jak tam stoją te ule. Tam rodziny wychowujące są na 10 ramkach i koniec. Tam jest jeden korpus, powałka, daszek. I tak się hoduje matki na ilość. Ja brałem stamtąd też matki, bo mówić o czymś, że coś jest niedobre, jest łatwo. Ale najgorzej jest to sprawdzić, czemu to jest niedobre. Jeżeli ja w tym samym dniu przywożę matki od swojego hodowcy i stamtąd i dosłownie unasienia się jedna prawidłowo, gdzie czerwi ładnie, czerw nie jest rozstrzelony. Wiele matek stamtąd, gdzie przywoziłem, były od razu trutówki. Puszczałem, jest trutówka. Jeżeli te matki tam nie idą, bo nie są sprzedawane, bo jest niepogoda, pszczelarze nie biorą, te matki jednodniówki są tylko z nazwy. Te matki mają 8, 10 dni, one u nich tyle leżą. I wiem to z doświadczenia. U mnie jest ten plus tego wszystkiego był, że mieszkam blisko, byłem osobiście kupować, osobiście odwiozłem te matki, powiedziałem, w czym jest rzecz. No i na tym się nasz kontakt skończył i to gospodarstwo powiedziało, że ja już matek u nich nie zakupię. Tak to wygląda na miejscu, realnie.
To samo wracając do pani Gębali. Ta jedyna matka, która mi została, to jest matka, którą przywiozłem z mateczników do rodziny, która miała trutówki. To jest jedna jedyna, która przeżyła, chociaż chyba jedna jedyna, która na tą wiosnę spadła. Znaczy, na pewno mi spadła prima. Z tym, że trzyletnia, więc moja wina, że tak długo została w ulu. Paweł, a ja mam do Ciebie pytanie. Materiał. Skąd wziąć dobry materiał? Bo w Polsce jeszcze wiemy hodowcy, którzy są. Można... Paweł? Natomiast gdzie za granicą można kupić to F0 tak zwane, bo jednak u nas mamy to F1 już.
No mamy, no. Na forum była ta strona, był tam taki temat zagraniczni hodowcy matek, coś takiego. To musiałbyś poszukać, bo mi się...
No dobra, ale to przeczytam, a coś, jakieś doświadczenie?
To jeżeli
Może ty masz coś...
Ja osobiście matki...
by pan chciał, nie?
Tak, chciałbym.
Nie ma problemu, telefonem się wymienimy, ja wezmę znajomego, bo on sprowadza Turki, właśnie Buckfasta,
Od kogo? Ale od kogo?
z Danii przywożone ma.
Od Brandstrupa.
I dokładnie pana nie powiem. I Alpejki.
Od Brandstrupa pewnie ma, bo ja też mam.
No.
I Alpejki.
A tego Petera, jak to tam ten, no, ten co Mariusz tam pośredniczy, ktoś brał może tą matkę?
Peterstop, no nie brałem. Nie brałem. Nie brałem. Nie brałem, nie wiem, znaczy...
Chyba Hachuła pośredniczy, tak?
No chyba Orłów Hachuła bierze od niego.
Tak mi się wydaje.
Ja mam pytanie, mogę? Ja tam nie jestem tam pszczelarzem miodnym, tylko trzymam po to, że mam staki, żeby te pszczoły były. I ile można, jak matka jest dobra, jest dobry zbiór w jednym roku miodu i później ile taką matkę można trzymać, żeby
Ale ile chodzi panu, ile lat matka może pan mieć matkę? Powinno się, przynajmniej tak się mówi, że powinno się wymieniać co 2 lata, prawda? Ja w tym roku zostawiłem sobie 4 matki 3-letnie, które ten rok pociągnęły bardzo ładnie, bardzo ładnie mi rodzinki do zimy przyszykowały. Co będzie na wiosnę, nie wiem. Wiem, że żyją. Jak one będą startować, jak będą czerwić, nie jestem w stanie powiedzieć. W każdym razie, jeżeli matka jest zdrowa, silna i ona czerwi na poziomie takim, jak czerwią inne, że ona nie odstaje od średniej w pasiece, prawda? Ma pan rozeznanie, że która czerwi słabiej, która mocniej, ale jeżeli ona jest na tym średnim poziomie i chce ją pan zachować, bo jest dobra, miodna i tam tego, ja nie widzę przeszkód. No, co?
No to generalnie jest tak, że w pierwszym roku podobno 80% mocy daje, w drugi, trzeci po stówie, a później już spada po 20.
No ale powyżej trzeciego roku to już raczej się nie powinno zostawiać.
Jeśli się nie wyroi do tego czasu, to super matka.
Jeżeli się nie wyroi, jeżeli jej nie wymienią, jeżeli tylko czerwi tak jak reszta, czemu nie spróbować?
No jak się wyroi, czy na przykład jest ul, no stoją ule, no wyroją się, przejdą same. I jak już jest, jak się wyroi, to ta stara matka, ona może paść w tym nowym odkładzie, w tym nowym.
Znaczy, że osadzi pan rójkę w innym ulu, tak?
No.
Ona sama przejdzie.
Przejdą same, no.
Jak same przejdą?
No wylecą z jednego i przelecą do drugiego.
A, że do jednego pustego się Aha, dobra.
Do pustego się przelecą.
To nie wiem, co pszczoły zrobią. No przeważnie jest tak, że jeżeli wyjdą ze starą matką, kwestia jeszcze ile ta matka ma lat i w jakim ona jest stanie, bo najczęściej jest tak, że wychodzą ze starą matką, ta matka poczerwi, dajmy na to do miesiąca i one ją będą chciały wymienić. Założą 2-3 mateczniki na cichą wymianę i one ją będą chciały wymienić.
I pozwolić im na to.
I najlepiej im na to pozwolić, jeżeli ta matka spełnia pana oczekiwania, prawda?
Jeśli to będą 2-3 mateczniki.
Nie, no bo przeważnie rójka więcej nie założy.
No ale jak się przygląda i jakby chce się, żeby zostało, to ile mateczników zostawiać? Jakby tak było.
Znaczy, rójkę, tą rójkę.
To znaczy jest, założą 2, 3 i ile zostawiać ich?
Te 2-3. Te 2-3 musi pan
Wszystkie, tak?
Zostawić wszystkie.
zostawić. Bo to nie są mateczniki.
Ale jeszcze lepiej jeden ukraść i przenieść do innego ula.
O, jeżeli są na innych ramkach, bardzo, bardzo można sobie zrobić z tym odkład, prawda? Bo mateczniki założone przez rójkę, która wyszła ze starą matką, jeżeli tych mateczników jest 2, 3, naprawdę 2, 3 nie więcej, to są mateczniki na cichą wymianę.
Na środku plastra też.
No nie zawsze, bo może być po skraju, zależy jak im pasuje. To jest...
Mogą być, nie muszą być na jednym plastrze.
No ale to na środku są lepsze, bo tam w większości to robią mateczniki po skraju ramki.
No właśnie. No właśnie, które lepsze są? Te na skraju czy te na środku?
Rojowe są na skraju, cichej wymiany są na środku. No przyjmijmy taką zasadę.
Ale to no nie zawsze.
No nie zawsze, ale generalnie zasada jest taka, no.
No to właśnie, no generalnie tak, ale chodzi o to...
A pszczoły są fajne, bo się zasad nie trzymają.
No właśnie. Nie, generalnie jest taka zasada, przynajmniej ja się tego trzymam, że jeżeli są te
I to jest właśnie ciekawe, nie?
Nie nudzą się.
2-3 mateczniki, góra 3, to są mateczniki na cichą wymianę. Obojętne, czy one są na jednej ramce, na dwóch, na trzech, obojętne. Jeżeli są góra 3, to znaczy, że są na cichą wymianę. I tyle. Jeżeli jest...
No ja się przejechałem w zeszłym roku, bo też były 2-3.
Ale...
Zrobiłem piękny odkład. Za tydzień zobaczyłem, było następnych 7 czy 15.
I było... Aha.
Czyli te pierwsze 2-3 nie były jednak cichą wymianą, tylko zwykłe rojowe. No. A odkład jest taki, że do tej pory matki nie znalazłem.
Ale...
Jest po prostu zoza najgorsza w całej pasiece.
Pierwszy taki matecznik na cichą wymianę, który ja u siebie zauważyłem, to było wtedy, kiedy się żeniłem i od razu później dostałem zakaz zbliżania się do ula, no bo wiadomo, że tam trzeba jakoś wyglądać w tym dniu ślubu. I gdzieś tam ta matka mi się wymieniła i wtedy właśnie zrozumiałem, że akurat z mojego doświadczenia to jest tak, że te matki z pojedynczych mateczników, właśnie tych na środku plastra, te z cichej wymiany, no akurat u mnie tak było, tak? Może nie wszędzie tak jest, one były najbardziej wartościowe, tak? I w tej chwili, kiedy mi się jakaś tam gdzieś matka wymienia, choćbym za nią wcześniej zapłacił, to ja jej nawet nieraz pozwolę zginąć, bo wiem, że ta matka z cichej wymiany da mi lepsze efekty, tak?
No.
To ja jeszcze może powiem jedno zdanie odnośnie wychowu jeszcze, jeżeli produkujemy jakieś matki, jakie by to nie były, czy z cichej wymiany, rojowe, czy na własny użytek, to powinniśmy zadbać też o trutnie. Przeważnie większość producentów to wyżyna te ramki pracy, trutnie wyrzuca, więc tutaj też potrzeba tych trutni. No, tutaj jeżeli chodzi o selekcję tych trutni, to dobrym rozwiązaniem jest nieraz, że lepiej, żeby zapłodniła tę dziką pszczołą jakąś te trutnie. Tu chodzi o to, że przez setek lat te selekcje tych pszczół, te matki, te pszczoły po prostu zapominają zapachy. Więc jeżeli taka dzika pszczoła jakaś tam zapyli tą matkę, jest lepszym rozwiązaniem, jak byśmy te selekcjonowali, te trutnie, te matki i tak dalej, to wtedy, jeżeli my wydziedziczymy to, że ona jest nierojliwa, nie agresywna i ma dużą miodność, to ona traci po prostu drugie jakieś inne cechy genetyczne. Takie jak na przykład właśnie powolnienie, ona nie pamięta dróg, ona jest bardziej wrażliwa na choroby, na pestycydy i w ogóle. Mały jakiś uszczerbek jakiegoś pasożyta i ona już cała rodzina, można powiedzieć, że pada.
To jest to, co mówiłem na początku, że nawet kwestia o matkach hodowanych u siebie od matek użytkowych. Że bardzo często te matki hodowane po matkach użytkowych u siebie, one były dużo lepsze niż te matki kupione. Unasienione u kogoś, czy... To jest po prostu kwestia unasienienia lokalnymi trutniami, kwestia...
Efekt heterozy.
Dokładnie. Przystosowania do lokalnych warunków też.
Krainka czy Buckfast?
Obojętnie. Czy ta, czy ta.
Na chwilę. Ale w naszych warunkach tutaj, w naszym regionie.
To 2 kilometry jest inny rejon.
Trzymamy...
Niż na przykład...
Chyba też zależy, czy chcesz jeździć tą pszczołą, czy nie.
Ale nie no, jest grupa pszczelarzy, którzy powiedzieli, że oni tylko Buckfast, drudzy obok mieszkający tylko Krainka. I teraz dlatego się pytam konkretnie, czy to czy ten?
No ale to teraz musiałbyś nam powiedzieć, jakie warunki mają ci